Tak wygląda prawdziwe życie. Sześć strun, sześć strun, osiem strun, gdzie siedem?
W domu.
Yep.
Robi koła i różne takie.
Tak. Bo teraz tak, ty masz setup w sumie hybrydowy, z tego co widziałem.
No tak, taki
Bo jest, jest bas, który idzie potem w Quad Cortexa, a cała, cała deska, jak ona, jak ona leci? Bo zacznijmy sobie tutaj od tej drugiej strony, tej chyba moim zdaniem trochę ciekawszej.
no, od strony elektronicznej, no to właściwie mój stół składa się z takiego, powiedzmy, serca albo fundamentu setu, czyli komputera z Abletonem, z którego odpalamy sesję, wszystkie backing tracki, ale zawiaduje on również e, wszystkimi komunikatami MIDI, mm, ponieważ poprogramowaliśmy sobie właściwie wszystkie zmiany brzmień e, w obydwu Quad Cortexach po MIDI.
Tak. Okej. Okej. No, no, no.
W efekcie już w trakcie grania interesuje nas już samo granie, a nie deptanie efektów.
Okej. Okej. Czyli tak, Ableton jest sercem całości i Ableton wypuszcza klika, Ableton wypuszcza komunikaty MIDI, Ableton wypuszcza backing tracki.
Wypuszczę backing tracki, dokładnie, więc cała, cała ta taka otoczka syntezatorowo-przestrzenna, dodatkowe jakieś wspierające wokale u Kuby, wszystkie przestrzenie syntezatorowe i niektóre duble gitar dzieją się właśnie stamtąd.
Okej. Mhm. Okej.
No i właśnie też za pomocą MIDI sterujemy sobie też Quad Cortexami, co jest super wygodne.
No to jest nie, no to w ogóle wiesz, yy, mega. Dobra, i teraz tak. Bas, na czym grasz?
Grałem na majonezie pięciostrunowym, aktywnym, no strasznie fajny przecinak, zwłaszcza do, do takich przesterowych rzeczy, a jednocześnie właściwie korzystam tylko z y, przystawki gryfowej, bo gdzieś mam słabość do tych takich preclowych brzmień, więc nawet w tym nowoczesnym ujęciu lubię jednak, e, lubię jednak ten vibik taki nieco oldschoolowy.
Mhm. Okej. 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 Dobra, to teraz follow-up question do tego. Z racji tego, że Kuba część numerów ma bardzo nisko strojonych, czy stroisz się też równie nisko?
Do A e, najniżej.
Okej. W standardzie? Czy, czy w dropie?
Nie, nie, w sensie, że to tylko drop A.
Okej.
Kwestia, kwestia piątej struny, że w jednym numerze schodzę do A, tak, a w jednym numerze podstrajam do cis, żeby móc e, gentolić te, te riffy na pustej strunie.
Żeby było to... Okej. Super. Dobra. Co się dzieje w Quad Cortexie?
W Quad Cortexie dzieje się magia. Właściwie mam e, jeden e, Plus minus jeden preset w takich dwóch wariantach, gdzie mam trzy przestery.
Aha. Okej.
No, na wstępie wiadomo, procesor, co ja mówię, kompresor, kompresor, później rozdzielam sobie sygnał, rozdzielam sobie sygnał poniżej bodajże dwustu herców albo stu siedemdziesięciu i powyżej.
Kompresor. Okej.
Ten dół, to co się dzieje poniżej, idzie sobie osobno, znaczy do, do wzmacniacza później, a góra, tylko górę przesterowuje, dzięki czemu przy dowolnie nasyconym czy przygainowanym przesterze, tak, dół jest czyściutki, do tego ją sobie osobno kompresuję, więc mam też taką pewność, że jest tak samo, jest, jest tak samo zaopiekowana w każdym wariancie, plus mogę też, te, też przez to, że jest podkompresowana, to niweluje mi to trochę różnicę między strunami.
No, no, no. Tak. Okej. Dół jest czysty, góra syczy. Okej. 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 Y, I z racji tego, tak jak powiedziałeś na początku, trzy przestery w zależności od poziomu gainu.
Tak, znaczy właściwie też, też jeśli chodzi o charakter, że właściwie no, mam jakby clean, ja to naz- mam taki właśnie clean przybrudzony i to jest jeden z nich, właściwie taki bardziej booster, żeby, żeby gdzieś po prostu nawet na czystym, w czystym wariancie ta gitara trochę drapała, odzywała się przy mocniejszym uderzeniu kostką.
Okej. No, no. Okej. Mhm.
Mam taki, nazwijmy to, przester typowo metalowy z bardzo, z bardzo wyciętym środkiem, który przede wszystkim używam do wszystkich unisonów, kiedy Kuba jest bardzo nisko i jest bardzo przesterowany, taki bardzo high gainowy, to wtedy ja go odpalam.
Aha.
I mam taki, nazwałbym to trochę indie przester, który ma trochę więcej środka, jest taki trochę bardziej fuzowaty, trochę brudniejszy, kiedy na, kiedy na przykład Kuba gra bardziej w górze, a ja mam trochę więcej pasma do zagospodarowania w dole.
Okej. Okej. No, no, no. Mhm. Właśnie to jest jedna rzecz, którą zauważyłem, jak, jak mieliście próbę, że, że poaranżowane to jest super. W momencie, kiedy Kuba leci do góry, ty lecisz na dół i wszystko jest po prostu, wiesz, pełne. Super, super to gada. A jedna, jedna rzecz, którą e, na początku, jak zaczęliście grać próbę i zacząłeś grać te, te bardziej przesterowane rzeczy, moja pierwsza myśl to było, masz Darkglassa.
Tak, plus...
I kurde, wiesz, je- jestem taki typowo syczący sound z tego Darkglassa, więc...
No to właśnie mam emulator Darkglassa na, na Quad Cortexie.
Czyli, czyli zgadłem, okej.
Tak, tak, tak. Więc właśnie ten, nazwijmy ten metalowy wariant, to jest właśnie Darkglass.
Okej.
E, już nie pamiętam jaki fuzz to jest właśnie, nazwijmy ten indie wariant.
No, no, no.
No i czyścioch, taki lekko skrunchowany, to jest trzeci.
Okej. Dobra.
Tak.
Yy, powiedz mi teraz, czy sesja z Abletona ma dostęp do Quad Cortexa, czy to są dwa oddzielne światy?
Eee, nie ma, nie, znaczy nie mam też potrzeby dostępu do Quad Cortexa, bo właściwie wszystkiego, czego potrzebuję, Podłoga to komunikaty MIDI, więc też żeby sobie nie zapychać sesji, ja też lubię mieć, lubię mieć dobrze zoptymalizowane sesje w komputerze, no to wystarczy tak naprawdę tylko te kilka, kilka linijek MIDI i wysłanie ich po odpowiednich kanałach do urządzeń.
Okej. Mhm. Super.
No i jeszcze jeden kanał mi synchronizuje syntezator basowy i też jakby wysyłam komunikat, jaki ma się dziać preset.
Super. Okej. Bardzo, bardzo fajny taki, trochę skomplikowany, ale w sumie to nie jest skomplikowany setup, bo tam wszystko, z tego, z tego jak mówisz, z tego jak widziałem, jak, jak graliście na próbie, wszystko się zgadza.
Tak.
Tam nie ma większych, większych komplikacji w żaden sposób.
Wymaga... No tak, w sensie jest on zbalansowany, wyrównany, wymaga na pewno bardzo dużego takiego prep worku, że trzeba sobie dużo czasu spędzić na programowaniu tego, ale odwdzięcza się tym, że właściwie już sam set idzie, idzie jak z płatka i można się skupić na grę.
Mhm. Tak. Tak. Super. Kurde, super. Bardzo ci dziękuję, wiem wszystko, bardzo ładnie to pomontuję. Dzięki śliczne.
Super. Dzięki.
No i
A, jeszcze tam synth basowy jest jak coś, a to...
co masz jako synth basowy tam?
Eee, Novation Bass Station.
I to jest ten, to jest ten Novation, na którym, na którym ciśniesz.
To jest ten klawisz, tak, tak, tak. Mhm.
Okej. A widzisz.
No właśnie, bo właściwie tam jedna trzecia basów...
Obiadki wam wrzucam.
O, dzięki wielkie.
E, czy Novation Bass Station jest też kon-, e, całym kontrolerem MIDI?
Nie, on jest, on jest analogowym syntezatorem basowym, więc y, wszystkie, wszystkie te bass synty, które się pojawiają poza, poza interludami ambientowymi, no to są grane właśnie z tego klawisza.
Czy tylko solo bass? Okej. Mhm. Okej. Czad. Super. Dobra, to jeszcze raz. Bardzo dziękuję. Mega. Powiedz mi, zanim zaczniemy gadać w ogóle o gratach, biorąc pod uwagę, że na scenie jesteś tonę czasu, bo jednak, no, ja, ja pamiętam, ty jesteś rocznik dziewięć trzy?
Tak.
No to jesteśmy ten sam rocznik. I ja pamiętam, jak puściłeś wideo na Music Manie e, siódemce, ty grałeś nawet teraz na próbie, tam ta da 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 da.
O, wow. Mm, tak, tak, tak. To jest w ogóle pierwszy raz, kiedy gram ten numer live po kurwa.
Okej.
Kiedy ten numer wyszedł?
No to jak...
piętnaście lat temu. <laughs>
No, to bo to było przy, zanim myśmy szli do matury.
Tak, tak, tak.
Ja pierdolę.
No, no wiem, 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 grubo.
I teraz, i teraz wiesz, i teraz moje takie pytanie, biorąc pod uwagę, że wiesz, jakby tam śledzę tą twoją karierę dłużej, sześć strun, sześć strun, osiem strun, gdzie siedem?
Wiadomo. <laughs> Jakiś, nie wiem, jakoś miałem przerwę teraz z siódemką, ale, ale mam, mam cały czas i trzymam gdzieś tam w zanadrzu.
Okej.
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, czemu tak wyszło. E, <laughs> Nie wiem, stary.
Nie, spoko, bo właśnie wiesz, właśnie się zastanawiałem teraz nawet jak, jak wypuściłeś e, Nidrę, o której będziemy rozmawiać, a chwilę wcześniej był ten custom właśnie offsetowy z fanfretem, ośmiostrunowy monster, potwór straszny i jakby bardzo mnie interesuje, co się stało, jak, jak twoje myślenie, wiesz, ewoluowało w tym, przez ten czas, gdzie zaczynaliśmy z Disperse, zaczynaliśmy, wiesz, z progowych rzeczy nie bardzo nisko strojonych, przechodzimy w ósemkę, gdzie jest bardzo dużo growlu, bardzo dużo tego typu rzeczy i wychodzimy potem w Jazzmastera.
Mhm. Tak. Mm. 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 Mm.
Jak to wszystko wyszło?
Znaczy wiesz co, nawet jak popatrzysz na, na shape tej ósemki, to on jest utrzymany w tej konwencji, bo e, tak naprawdę ta ósemka to jest, to jest, e, to była, to była taka, taka próba tej gitary tak naprawdę w wersji ośmiostrunowej.
Mhm, tak, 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 tak.
I mam nadzieję, że, że ta oficjalna sygnatura prędzej czy później w wersji siedmiu i ośmiu wyjdzie.
Okej.
E, ale jakby ten jaguarowy kształt to było coś, co już od jakiegoś czasu, wiesz, gdzieś tam mi się marzyło, nie? E, coś, co ma w sobie jakiś taki, taki indie rockowy niemalże przelot, ale, ale z drugiej strony właśnie tak jak popatrzysz na tą ósemkę, Funfret, mega komfortowy instrument do gry, więc z jednej strony masz taką estetykę trochę indie rockową, a z drugiej to jest tak naprawdę, wiesz, shred maszyna, na której możesz...
No, no, no. Wiem, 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 wiem.
E, i
Tym bardziej, że kurde, jakby jak, jak patrzę na tą, wiesz, twoją ewolucję i mamy tutaj, wiesz, Majoneza Legenda, który jest na dobrą sprawę Telecasterem, tylko trochę bardziej, to ta, ta droga do Jazzmastera bardzo się wydaje taka prosta, nie?
tak. E, um,
Tak, tak patrząc kompletnie z zewnątrz na to wszystko.
no, wiesz co, nie, nie wiem, ja szczerze mówiąc jakoś nie, nie wiem, czy to jest coś, nad czym jakoś szczególnie dużo myślałem. Po prostu z jakiegoś powodu zawsze ten, ten kształt jaguarowy mi się podobał, ale to się wszystko zmienia, bo teraz zauważam, że, że na nowo zaczyna mi się podobać taki bardzo taki pointy kształt gitar z jakiegoś powodu.
Okej. No, no, no.
Nie wiem, jak, to jest pewien, zawsze to jest pewien jakiś cykl, nie? I u mnie to się co jakiś czas gdzieś tam zmienia, więc nie wiem, co będzie za jakiś czas. Może będę grał na jakiś V C, kurwa. <laughs> Może nie, ale...
No to V K, V K to już byłoby bardzo ciekawe, bardzo ciekawy wybór, mi się wydaje.
Ale... Ale powiem ci, że no jakby, nie wiem, e, zwłaszcza zestawienie takich, takich pointy gitar z jakąś delikatniejszą muzą wydaje mi się ciekawym rozwiązaniem, jest takie nieoczywiste.
Mhm. To byłby, to byłby fajny patent zagrać takie ambientowo neo-jazzowe rzeczy, ale na V C.
No, no jest, jak, jak to udźwigniesz, w sensie to bo tak naprawdę to jest pewna forma jakiegoś żartu niemalże, nie?
Nie? Tak, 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 tak.
Jak to ja tak os- osobowościowo dał radę by udźwignąć, myślę, że to jest kwestia tego do jakiegoś stopnia, to mogłoby to wyjść ciekawe.
Ale wiesz, no jeżeli Dave Davidson może grać jazz na siódemce Warriorze, to wydaje mi się, że to jest do zrobienia, nie?
Ale to nie znam, nie znam człowieka.
Eee, Revocation.
A, okej, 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 teraz
I, i nie wiem, czy widziałeś, on ma kilka setów, gdzie zapierdala takie tak pyszne rzeczy.
E, mm,
Wiesz, czysty kanał, pick-up przy gryfie i tam się wszystko zgadza. I tam naprawdę wszystko klika.
tak. Super.
No, dobra. E, pogadane, pogadane. Okej. Sygnatura.
Mhm.
Co to jakby wiemy, że, że już idziesz w te, te, te takie bardziej klasyczne kształty, ale z pewnym twistem.
Mm.
Co jest tutaj takiego bardzo kubożyteckowego?
<laughs>
Żyteckowego, tak?
Um, kurde, to podejrzewam, że ten preamp, którego, którego używam, to wydaje mi się, że to jest taka dość mocno charakterystyczna rzecz dla mojego soundu i ona tutaj właśnie jest.
Okej.
Ja ten preamp tak naprawdę miałem pierwszy raz w tej gitarze.
Aha.
To, to był pierwszy instrument, który e, Majonez jakby dla mnie, dla mnie zrobili i ja nawet nie pytałem o ten preamp. Oni zaczęli z nim te, wtedy eksperymentować i go dorzucili.
Okej. I po prostu wyszło.
Okazało się, że tak mi się, tak mi się spodobało, zwłaszcza do takich cleanowych rzeczy, bo z przesterami jest różnie, ale jeśli chodzi o takie cleanowe, crunchowe rzeczy, to się super sprawdza.
No, no.
Także jeżeli pytałeś się o najbardziej charakterystyczną rzecz, dla mnie pewnie to jest właśnie ten preamp, który sobie tu aktywujesz.
Okej.
Eee, no i co, jakby ja zawsze lubiłem e, układ właśnie singlowy przy gryfie, bo nie potrzebuję takiego tłustego jakoś, nie wiem, w zupełności mi to wystarcza.
Mhm.
Lubię ten taki, taki szklankowy charakter.
Okej.
Eee, pick-upy właśnie, jeśli chodzi o pick-upy, no to są pick-upy Majoneza, które oni też zaczęli teraz sami jakby produkować.
Tak.
Velvetron chyba one się nazywają.
Tak, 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 tak.
Um, I to też jest na zasadzie takiego eksperymentu, który e, miejmy nadzieję doprowadzi prędzej czy później do jakichś sygnowanych pick-upów.
Okej, super.
Ale to są, to są średnio outputowe pick-upy, one tak naprawdę są trochę inspirowane właśnie The Mule, który mam tutaj, e, no, Bare Knuckle i Tele Vintage Seymour Duncan.
No, no, no. Bernakle.
To jest coś mniej więcej podobnego, one są troszeczkę jaśniejsze, tak mi się wydaje.
Okej.
E, I co? Jeszcze pozycyjny przełącznik, volume, ton, tu jest poziom tego preampu, aktywowanie preampu, dwadzieścia cztery progi, gryf to jest...
Poziom preampu.
Też tutaj wróci, chciałem trochę wrócić do takiego właśnie sportowego e, shape'u, bo
Aha. Właśnie miałem pytać, czy, czy, czy to jest, wiesz, wersja chunky, czy, czy bardziej sportowo?
no nie wiem, właśnie, właśnie to wydaje mi się, że to drugie jakoś w tej gitarze zwłaszcza, to wtedy tak miałem troszkę większą fazę na takie grubsze gryfy, ale teraz jakoś e, właśnie chciałem poeksperymentować na nowo z takimi bardziej wyścigowymi i, i fajnie się to sprawdza.
Mhm. Okej. Okej. Stalowe progi? Stalówki, dobrze, dobrze pamiętałem.
Stalowe progi, drewno, jesion.
Drewno, jesion, tak.
<laughs> Sprawdziliśmy przed momentem.
Osprzęt y, gotochowy? Nie, majonezowy.
Nie, to jest chyba majonezowe. Tak, majonez się teraz dość mocno usamodzielnił właśnie, jeśli chodzi o takie rzeczy, to jest super.
Okej. Okej.
E, właśnie tak samo jak już, jeżeli chodzi o wcześniej wspomniane pick-upy. Nie wiem, jak jest, jak jest z tym. Wajchę mam tylko czarną, mi się zgubiła od tego i wziąłem po prostu gitary, która...
Ale czarna też dobrze wygląda, dobrze się dopasowuje do tego switcha.
No ale... Dokładnie.
Dobra, czyli tak, wychodzimy z gitary, idziemy potem w...
Quad Cortex, Helicon, nic więcej nie mam.
Okej. Okej. Okay. Czy Quad Cortex jakoś bardzo mocno kręcony, czy idziemy mocno w prostotę?
Tak, tak, dość...
Okej.
Nie, nie, dość, nawet ostatnie dwa dni spędziłem na Delikatnym, miało, miało być delikatne tweakowanie, skończyło się na dwóch dniach absolutnego tweakowania. Bo właśnie teraz, nie wiem, czy wiesz, że z tym nowym softem, który wypuścili, jest możliwość odpalania pluginów Neurala.
Tak, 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 tak.
Co mnie strasznie ucieszyło, bardzo długo na to czekałem, bo i na ten moment są cztery pluginy, ale na szczęście jest jeden główny, którego używam, na poprzedniej płycie, którego używałem dość mocno i on właśnie tam jest, więc teraz mam niemalże Nameless.
Który plugin z ciekawości?
Nameless.
Absolutnie najwspanialszy plugin, który oni mają.
No, jest zajebisty.
Jest fenomenalny.
No i właśnie teraz mam dokładnie...
Kurde, super.
Ja próbowałem, to znaczy nie, nie że wszystkie, bo zresztą ich tak dużo wychodzi, ale nie, nie próbowałem te Omegi. E, bardzo lubię Cory Wong. E, co jeszcze? E, Gojira. No wszystkie to spoko, ale dla mnie jakoś ten Nameless jest... E,
Nameless ma to, ma, ma ten taki marshallowy wkurw w tym wszystkim.
dokładnie. No, jakiś taki jeden kilo, który gdzieś tam ci po prostu uderza w ryj.
Tak, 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 tak.
Jest to super. E, no i właśnie teraz e, spędziłem trochę czasu na przerzucaniu tych wzmacniaczy do wszystkich swoich presetów i dokładnie to samo ustawienie, jakie, nie wiem, czy kojarzysz ten numer Hard, który tam wyszedł na poprzedniej płycie.
Okej. Tak, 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 tak.
Dokładnie wziąłem ustawienie z tego numeru, e, ta sama paczka, te same mikrofony, ta sama odległość nawet, czy tam e, kąt mikrofonu, nie pamiętam. W każdym razie dokładnie te same ustawienia.
Jeden do jednego przeniesiony po prostu z sesji w Quad Cortexa.
Tak, i, i jeśli chodzi o in, różne numery, to ewentualnie mogło się różnić gainem albo tam, nie wiem, treble, jakieś delikatne ruchy, ale, ale generalnie właśnie to jest ten wzmacniacz i, i, no i te, dzisiaj w zasadzie jest pierwszy koncert już z tym soundem, więc się mega jaram, bo...
Okej. Ale brzmi to, brzmi to absolutnie super.
Tak, spoko?
Brzmi to naprawdę super. Jedno pytanie, które mam. Um, stroj, siódemkę stroisz w standardzie do F I S?
Nie, nie, nie. Siódemkę mam...
Boże, siódemkę, ósemkę.
E, ósemkę.
Przepraszam, ósemkę.
Ósemkę mam normalnie jakby sześć strun jest w E standard, siódma struna jest albo w B, albo w A, w zależności od numeru.
Mhm. Mhm.
No i e, ósma strona też w zależności od numeru jest albo w E, albo w C, albo w B, więc bardzo nisko.
Okej. Okej. I właśnie do, do czego zmierzam? Masz w swoim secie bardzo dużo soundów, które mają oktawer w sobie.
Mhm.
I teraz moje pytanie, czy ten właśnie niski growl, który, który tak bardzo sadzi na przodach, to jest Nameless głównie, czy to jest bardziej oktawer i czy to jest strój, czy to jest wypadkowa tego wszystkiego?
A. E, chyba, chyba, chyba wszystkiego, tak. Chociaż ten, te oktawery, one są super. E, teraz właśnie e, mówiąc o tym, e, tym ostatnim tweakowaniu, które robiłem, dopiero pierwszy raz skorzystałem z tego oktawera Gojirowego, bo wcześniej korzystałem z, e, w Quad Cortexie z tego domyślnego, który był, on był spoko, ale ten Gojirowy jest w tym, w tym modzie Fatso, jest w ogóle...
Aha. Tak, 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 tak. Nie, ten Gojira, oni, oni w ogóle zrobili, to jest jedna z rzeczy, które Neural moim zdaniem dobrze zrobił, to jest symulacja whammy.
E, Jest spoko, no, jest spoko.
Ona, ona jest zrobiona naprawdę super.
Ale wiesz, która jest, znaczy jakby Neural jest, jest, jest super, ale wiesz, którą symulację whammy uwielbiam najbardziej? To jest Amplitube.
No.
To jest, to jest plugin, którego korzystałem przez, przez lata przed Neuralem i nadal używam tego whammy w ogóle, wiesz, w sesjach, nie?
Tak. Mhm.
On jest tak dojebany.
Ale on działa po prostu, nie? To jest tak samo jak, e, czy grałeś e, kiedyś na Guitar Rigu piątce?
A próbowałem, ale jakoś nie, nie, nie zarezonowało to.
W Guitar Rigu piątce jest jeden e, reverb, który się nazywa Freeze.
Okej.
I on jest... Wyobraź sobie e, strymonowy albo neuralowy ten, tylko bitrate masz skręcony maksymalnie w lewo.
Mm. Okej.
Najgorszy na świecie. Ale jest wspaniały.
Aha, że z takim lo-fiowym czymś, tak?
Jest wspaniały. Tak, jakbyś dosłownie jakbyś puścił sobie Strymona, ale przez głośnik ósemkę, najgorszy wzmacniacz, wzmacniacz Behringera albo jakieś, jak coś w ten deseń.
Aha. Aha.
Jest pyszny.
Ja lubię bardzo takie, takie grainy, lo-fiowe rzeczy. Bardzo często używam, e, nagrywając teraz, czy tam pisząc nowe rzeczy, e, taki plugin, który nazywa się De- De- Decimort. Nie wiem, jak się to wymawia, ale w każdym razie nawet, nawet polskiej firmy, e, której nazwy nie pamiętam, ale w każdym razie to jest plugin, plugin, który emu, e, jest jakby symulacją takich starych samplerów z początku lat dziewięćdziesiątych.
Znajdziemy, znajdziemy.
One mają taki, taki grid w sobie, te wszystkie, wiesz, pierwsze hip-hopowe bity, one mają taki charakterystyczny grid w sobie, nie?
Okej. Tak, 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 tak. Mają. No to
I wystarczy, że przepuścisz to przez, przez to urządzenie. Marzy mi się, szczerze mówiąc, żeby Neural na przykład wypuścił też tego typu jakieś kostki, nie? Które są nawet nie kostkami gitarowymi, tylko jakimiś takimi hardware'owymi, wiesz, urządzeniami, przez które możesz...
bardzo typowo offsetowymi rzeczami trochę, nie?
Tak, no wiesz, że po prostu przepuszczasz, wystarczy, że... Bo to jest generalnie, to urządzenie, o którym mówię, to jest bit crusher tak naprawdę.
Tak, tak.
Właśnie a propos, a propos tak...
No tym bardziej, wiesz, no Akai jak robiło te swoje samplery, tam ten bitrate nie był zbyt duży, więc to po prostu wszystko...
Tak, i możesz sobie nawet ten resolution, wiesz, tam zmieniać.
Tak.
Oczywiście możesz też, jest ta główna gałka, która ci jakby miażdży wszystko, ale mówię, nawet nie musisz e, nic z tym robić, wystarczy, że przepuścisz i od razu zupełnie inne jakby, inne wymiary, takie, takie trójwymiarowe to, to dużo więcej jakiegoś takiego właśnie trójwymiaru łapie ten sound.
Mhm. Super.
E, nie wiem, dlaczego zacząłem mówić, a, bo zacząłeś mówić o bitrate i mi się tak połączyło.
Tak, ale bardzo dobrze, nie, nie, nie. Dobra, to teraz tak. Mamy Quad Cortexa, mamy gitary. Yy, Helicon.
Mhm.
Używasz pod wokale. Czy to jest...
Tak, talent, talent box.
Czy to, to, to już wyszła taka część twojego soundu, mi się wydaje trochę, nie?
Trochę tak, no ja lubię to, wiesz, kurde, słuchałem bardzo dużo Bon Ivera, jak dziewięćset siedemdziesiąt pięć, te wszystkie rzeczy, więc takie wokodorowe sytuacje, M osiemdziesiąt trzy.
Okej.
Eee, poza tym, wiesz, zawsze mi to jakoś to jest, mówię, osobno też służy jako taki talent box, nie? Coś tam się przykryje, coś tam się poprawi.
Okay. <laughs>
Eee,
Zawsze, zawsze może... Zawsze, zawsze to wtedy jakoś brzmi tak trochę inaczej, nie?
no, jakoś tak się, mi też zależy na tym, bo żeby ten, ja nie chcę, wiesz, że nie jestem wokalistą, tylko żeby ten wokal bardziej się kleił z muzą, nie?
Mhm.
Bardziej traktować to jako instrument.
Nie, ale działa, działa to absolutnie super. Naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie to klei.
Tak, super, zajebiście. No.
E, Dobra, to jeszcze jedno pytanie. Powiedz mi, wiesz, rozmawiamy o tych Bitcrusherach, e, rozmawiamy, wiesz, o, o, o tych wszystkich bardziej indie rzeczach. Czy ten proces, wiesz, przejścia z progowych rzeczy w Disperse i, i wiesz, i grania gdzieś, gdzieś tam, co grało, grało Periphery, ale trochę bardziej Dream Theaterowo, nie?
Mm. Mm.
W tą, tak, zwłaszcza te wcześniejsze rzeczy.
Zwłaszcza te wcześniejsze rzeczy, tak.
I teraz jesteś w takiej stronie już bardzo, no kurde, to jest bardziej indie niż wszystko, nie?
Mm.
Też to tak wyszło bardzo naturalnie, to jest ten kierunek, w którym, w którym chcesz iść?
E... Nie wiem, stary. Znaczy, to, to teraz to zauważyłem, że te rzeczy, które piszę, są strasznie, znaczy jak, jak dla mnie przynajmniej, dość, dość ciężkie i dość mocno pokopane gitarowo, więc mam wrażenie, że będzie w ogóle powrót do rzeczy, które robiłem solowo, ale na pierwszej płycie może, czyli takie mocno gdzieś tam pokopane i ciężkie rzeczy.
Okej. Okej.
Jakoś mnie to jara na nowo, a, a ta indie strona, o której mówiłeś, to faktycznie był taki moment gdzieś w okolicach dwa siedemnaście chyba, gdzie ja w ogóle przestałem słuchać ciężkiej muzy i się zajawiłem zupełnie właśnie taką indie rockową, elektroniką i taką producencką bardzo, bardziej od, od...
Tak. Ale to miałeś właśnie taki, miałeś właśnie taki okres, że, że, że było bardzo dużo tych takich miękkich soundów, one nie były mocno gitarowe, one nie były mocno przesterowane, tylko było takie właśnie chimey.
Tak. Jakby bardzo mocno wszedłem w temat samplowania jakby w trakcie produkcji. No wiadomo, jak zmienisz tylko swój proces, to on zupełnie może zdefiniować później twoją muzę, nie?
Aha. Wiadomo.
Więc zacząłem po prostu przeszukiwać jakieś najdziwniejsze zakamarki YouTube'a i samplować jakieś obskurne M P trzy, dlatego ona wtedy zaczęła mieć taki lo-fiowy, wiesz.
Okej.
To jeszcze były takie czasy przed Splice'em trochę.
Okej.
Znaczy myślę, że Splice już był, ale mało kto o nim wiedział.
Ale sp- ja mam, mam straszny problem ze Splice'em, bo moim zdaniem właśnie Splice odebrał tą, tą magię tego wszystkiego, nie?
No wiadomo. Poza tym stary, nawet wiesz, jakby, oczywiście mam też Splice'y, też mi się czasem zdarzy, jak, jak każdemu, ale ostatnio właśnie sobie gdzieś tam też wszedłem na YouTube i szukam jakiejś a cappella, najlepiej nagrane z telefonu, gdzieś jakieś, jakieś covery, po prostu nie wiadomo co. I wchodzę na jakieś takie, wiesz, jakieś wschodnie, e, bliskowschodnie jakieś wokalizy i coś tam, i odpalam to i słyszę, że po prostu w Splice'ie są paki z tego zrobione, po prostu gościu, wiesz, jakby dokładnie to samo, nie?
Tak.
Tylko że tu masz dwie minuty po prostu jakiś wokaliz, masz rzeczy, które się nie nadaje, ale parę jakichś takich ten.
Tak.
Później ma, więc pamiętałem po prostu, że na Splice'ie natrafiłem na paki, które dokładnie z tego były, więc jakby to jest śmieszne.
<laughs> Okej. Okej, czyli generalnie, czyli to tak bardzo, bardzo sinusoidalnie idzie u ciebie. W sensie są, są te takie miejsca, w które idziesz w te indie, czyli właśnie dwa siedemnaście, coś tego i teraz wracamy z powrotem w tą, w tą stronę.
Mhm. Chyba tak, no. Przestery i jakieś gdzie, no, no bo się zakochałem w programowaniu bębnów.
Super.
Znaczy i tak pewnie docelowo będę miał żywe bębny, ale
No ale wiesz, jeszcze ten skład teraz, w którym grasz, a kurde,
e, no, jest, jest, jest czad, jest czad. Też mamy fajny przelot, wiesz, my się znamy już od lat i jakby nie, nie ma jakiejś takiej niepotrzebnej napinki, wiesz, przez ostatnie dwa lata Sporo, sporo jeździliśmy po świecie i no, to też jest istotne, żeby mieć jakiś przelot fajny, to inaczej się przygotujesz.
Mhm. No tak, no bo przecież chwilę temu grałeś z Plinim, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, tak, tak.
To było, to, to było dość dużo tego przecież, nie?
Nawet sporo tych tras z nim zagraliśmy. Byliśmy w Australii, graliśmy właśnie rok temu ponad Europę, Stany.
Tak.
Teraz byliśmy, w, znaczy graliśmy z Riverside'ami w Polsce, byliśmy jeszcze w Indiach, w Japonii. Um,
Właśnie, wiesz, jakby staram, staram się pilnować, co się dzieje na naszej rodzimej scenie, a tym bardziej na krakowskiej scenie, no to w pewnym...
jeszcze masa jakichś takich pojedynczych rzeczy, nie? Ty jesteś stąd, tak? No.
Tak, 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 tak. Ja jestem, ja jestem krakowski. No, najprościej tak wytłumaczyć po prostu. E, więc wiesz, dlatego staram się pilnować plus minus, co się dzieje, nie?
Mm.
Super. Dobra, bardzo ci dziękuję, Kuba.
Dzięki, dzięki. Pięknie.
Tak wygląda kręcenie na lokacji. Jest głośno jak cholera.
<laughs>